Japonia odniosła kilka sukcesów w ciągu trzech dekad eksploracji kosmosu, najpierw dzięki Instytutowi Przestrzeni Kosmicznej i Nauk Astronautycznych, a później dzięki Japońskiej Agencji Eksploracji Aerokosmicznej. Jedną z najpopularniejszych japońskich misji w ostatnim czasie są misje Hayabusa. Czy to Hayabusa jeden, czy to Hayabusa dwa, to celem tych misji było przywiezienie na Ziemię próbek asteroid i w kontekście tego można wymienić na przykład asteroidę Ryugu. Japońska Agencja Eksploracji Aerokosmicznej posiada aktywny korpus astronautów, który do tej pory odbył około dwudziestu misji. Dzisiejszy film będzie jednak o Akatsuki, czyli statku kosmicznym, który orbituje wokół Wenus w celu badania klimatu i atmosfery tej planety. Inna nazwa statku to Venus Climate Orbiter. Badania misji dotyczą gęstych chmur kwasu siarkowego na planecie i błyskawic, które mogą w nich błyskać. Akatsuki poszukuje również nieznanego absorbera Wenus, tajemniczego składnika atmosfery, który jest odpowiedzialny za pochłanianie większości energii słonecznej, jaką przyjmuje cała atmosfera. Kosztujący trzysta milionów dolarów statek rozpoczął obserwacje naukowe w dwa tysiące szesnastym roku. Mimo że w tym czasie dokonał kilku niespodziewanych obserwacji, to misja nie miała łatwych początków. Start nastąpił dwudziestego maja dwa tysiące dziesiątego roku, kilka dni po planowanym starcie. Opóźnienie było spowodowane warunkami pogodowymi. siódmego grudnia dwa tysiące dziesiątego odpalono główny silnik statku, by wejść na orbitę wokół Wenus. Pierwsza próba nie powiodła się. Silnik pracował jedynie przez trzy minuty, znacznie krócej niż dwanaście minut potrzebnych do osiągnięcia orbity. Japońska agencja rozpoczęła śledztwo i stwierdziła, że silnik prawdopodobnie wyłączył się z powodu osadów soli w zaworze zwrotnym, co uniemożliwiło obieg paliwa w silniku manewrowym. Komora spalania również została uszkodzona, ponieważ osady spowodowały podawanie zbyt dużej ilości utleniacza. Aby zyskać na czasie i zaoszczędzić energię, wprowadzono statek kosmiczny w stan hibernacji na czas opracowywania planu naprawczego. Badacze zdecydowali się użyć mniejszych silników wspomagających, aby spróbować kolejnego wejścia na orbitę wokół Wenus, zamiast próbować ponownie użyć uszkodzonego silnika głównego. Chociaż słabsza moc silników nie umieściłaby Akatsuki na planowanej orbicie, to statek nadal mógłby prowadzić badania naukowe ze zmodyfikowanej trajektorii. Akatsuki dryfował na orbicie wokół słonecznej przez pięć lat, aż w dwa tysiące piętnastym roku zbliżył się do Wenus na tyle, by podjąć próbę kolejnego wejścia na orbitę tej planety. szóstego grudnia dwa tysiące piętnastego roku, zupełnie przypadkowo pięć lat po ostatniej próbie, Akatsuki odpalił swoje silniki manewrujące na dwadzieścia minut i pomyślnie wszedł na orbitę.
Nowy plan umieścił Akatsuki na trzynastodniowej orbicie o maksymalnej odległości czterystu czterdziestu tysięcy kilometrów od powierzchni Wenus. Koniec końców orbita naukowa jest dziewięciodniową orbitą z maksymalną odległością trzystu dziesięciu tysięcy kilometrów. Natomiast statek zbliża się do Wenus na odległość zaledwie czterystu kilometrów. Dla porównania pierwotny plan z dwa tysiące dziesiątego roku zakładał umieszczenie Akatsuki na trzydziestogodzinnej orbicie, prawie cztery razy bliżej, czyli o maksymalnej odległości osiemdziesięciu tysięcy kilometrów. Głównym celem Akatsuki jest lepsze poznanie klimatu Wenus. Wenus jest często opisywana jako piekielna planeta, ponieważ temperatury na jej powierzchni są wystarczająco wysokie, aby stopić ołów, a kilka radzieckich statków kosmicznych Wenera, które wylądowały tam w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, przetrwały na powierzchni tylko kilka minut z powodu ekstremalnego ciśnienia i temperatury. Planeta jest aktywna wulkanicznie, a jej atmosfera jest gęsta od dwutlenku węgla. Akatsuki posiada sześć instrumentów naukowych. Pierwszy z nich, ultrastabilny oscylator, generuje fale radiowe. Kiedy statek kosmiczny znajduje się za Wenus, fale te prześlizgują się przez wenusjańską atmosferę, zanim dotrą do Ziemi, zmieniając swoją częstotliwość w sposób, który pozwala nam zmierzyć, jak zmienia się atmosfera na różnych wysokościach. Wszystkie pięć pozostałych instrumentów to kamery, obserwujące w zakresie długości fal od ultrafioletu przez widzialne aż do podczerwieni. Kamera, która wykorzystuje najdalsze fale podczerwone, używa ich do pomiaru temperatury na szczycie chmur Wenus, co może pomóc nam zrozumieć, jak górna warstwa chmur porusza się i miesza. Dwie pozostałe kamery na podczerwień zawiodły w dwa tysiące szesnastym roku, ale przedtem były używane do zaglądania głębiej w chmury i badania ciepła promieniującego z powierzchni planety. Wreszcie obrazy w świetle widzialnym służą do poszukiwania błyskawic, które wcześniej nie zostały definitywnie wykryte na Wenus. Uchwycono również tlen w górnej atmosferze, który świeci i pozwala badaczom śledzić ruch powietrza podczas wenusjańskiej nocy. W maju dwa tysiące szesnastego roku dane Akatsuki pomogły stworzyć obraz nocnej strony Wenus widzianej w długości fal podczerwonych. Japońska agencja zaobserwowała, że w ciągu zaledwie czterech godzin rotujące chmury uchwycone na kamerze przesunęły się o około dziesięć stopni. W dwa tysiące siedemnastym roku naukowcy udostępnili zagadkowe dane pokazujące dużą stacjonarną falę w górnej atmosferze Wenus, gdzie chmury zwykle mieszają się z prędkością stu metrów na sekundę.
Naukowcy doszli do wniosku, że były one spowodowane falami grawitacyjnymi, które są falami w atmosferze spowodowanymi przez powietrze, poruszające się po nierównej topografii. I nie należy ich mylić z falami grawitacyjnymi, które są falami w czasoprzestrzeni. Później okazało się, że była to tylko pierwsza z serii dziwnych fal, które Akatsuki zaobserwował w wenusjańskiej atmosferze, a wiele z nich ujawniło więcej tajemnic niż rozwiązywało. Na przykład fale grawitacyjne nad górami wydawały się pojawiać tylko na dużych wysokościach, a nie bliżej Ziemi. Później, w tym samym roku, naukowcy z Akatsuki odkryli dane sugerujące zmienne prędkości wiatru na równiku na wysokościach pomiędzy czterdzieści pięć a sześćdziesiąt kilometrów. Poprzednie badania sugerowały, że prędkość wiatru na tej wysokości jest jednolita. Cała atmosfera Wenus obraca się znacznie szybciej na wysokości szczytu chmur niż powierzchnia poniżej. Jest to unikalna sytuacja zwana superrotacją. Jej mechanizm jest wciąż w dużej mierze niejasny. Po latach polowania na błyskawice, sonda kosmiczna w końcu znalazła sygnał w marcu dwa tysiące dwudziestego roku. Ten pojedynczy błysk światła na ciemnej stronie Wenus mógł być albo błyskawicą, albo meteorytem spalającym się w atmosferze planety, ale jeśli jest to błyskawica, byłby to pierwszy raz, kiedy rzeczywiście widzieliśmy ją na Wenus. Obecnie Akatsuki nadal bada Wenus i zobaczymy, co ta misja jeszcze nam przyniesie. I to już wszystko w dzisiejszym filmie. Dzięki bardzo za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym materiale. Kosmiczna piona.